Ale ja nie streamuję.
Mhm.
Żaden ślad.
Mi, mi nie podpierdzieli, bo nikt mojej nie zna. Dobra?
Dobra, Surinam versus Jamajka.
Bójcie, bójcie się.
Eee, panie, panie, yy, panie Raptor, dziesięć powodów, dla którego Surinam wygra.
Jest lepszy. Jest lepszy.
O,
Jest lepszy.
To mi się podoba. Ej, aha, ty naprawdę nie... O.
Ja myślałem, że powiesz jak pan Waldemar.
Który?
Nie znasz pana Waldemara?
Dobra.
Fornalika?
Nie, nie idziesz do domu, Raptor. Jak może pana Waldemara nie znać?
Idę.
Panie Waldemarze, dziesięć powodów, dla których Coco Jumbo wygra dzisiaj.
Źle. E, Ja bym powiedział, że nie ma żadnego z dziesięciu. To jest niemożliwe, żeby ta drużyna mogła wygrać, ponieważ jest tak słaba jak sznurek od sopomęcałki.
Idę do domu. Dobra. Uczta. To będzie uczta piłkarska, proszę państwa. Proszę państwa. Ja sobie jeszcze zostawiłem.
Proszę Państwa, Amerykańska.
O. Domek oglądasz?
Mhm.
Nie wiem, czy niezbyt ofensywnie, ale mam... Jestem przygotowany. No nie, no zajebisty to mecz, naprawdę.
Dobra, zobaczmy story Filipa, czy pokazał kawałek y, swojej wybranki. Nie, nie pokazał.
<laughs> O!
Tararara.
Ej, nie! Dobrze. Brawo, Climber. Jest, nie. No, co ty robisz? Uff.
Ja nie mogę, ty cepie.
Mogłem nie wystawiać. Kurwa, dobra. Dobra. No, a dwa na razie to jest mecz na najwyższym... O!
O.
Zamknę się. Ach. Gumek, nie oglądaj, bo to na razie jest...
No patrzę w telefon akurat.
To są na razie, to jest na razie dno i wodorosty to są.
No. No tu jest. Dobrze, Han. O, no wiedziałem, że on.
Zimno tam u was, minus jeden stopień.
Ech.
<laughs>
Ja.
Ja jestem tak, ja, mnie to już tak nie rusza, ale jestem tak wkurwiony, że dosłownie mam ochotę powiedzieć, że mają wypierdalać. Naprawdę, kurwa.
E, powiem ci krótko, tak się ze mnie śmiałeś o, tym, o tego Radomiaka.
Radomiak strong drużyna. Radomiak pokonuje wszystkich.
Nie, ale powiem szczerze, ja już straciłem w ogóle kurwa wenę. Dla mnie, szczerze mówiąc, dla mnie Kolendowicz, kurwa, w zasadzie to by tylko efekt nowej miotły, że w zasadzie zadziałała może dwa, trzy mecze, a tak teraz to tak kurwa posysają, że to aż kurwa szkoda oglądać.
Spokojnie.
Mi się aż nie...
To po co?
Mi się aż nie chce już kurwa na te mecze chodzić, naprawdę.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Ja już kurwa wolę odpuścić sobie mecz z Jagą, wolę odpuścić sobie mecz z Zagłębiem Lubisz, kurwa już mi aż szkoda nerwów.
Oj, z Jagą se odpuść. Z Jagą se odpuść. Z Jagą se, nie, nie, nie idź już, proszę cię.
Dobry. Ja go to... Dobrze.
To polecam ci...
Ja aż kurwa się boję o swoje nerwy, że ja się tak wkurwię, a najgorsze jest to, że Klaudia się wkurwia na mnie, jeżeli ja się wkurwiam na Pogoń. I to jest dla mnie najgorsze, kurwa. Cudownie mam, co nie?
No.
Ty, co kurwa robi Motor Lublin na siódmym miejscu?
Hmm?
Hello.
To kurwa, co tu kurwa robi Pogoń w Ekstraklasie?
Wypie... Co?
Kurwa, Pogoń gra jak na poziomie pierwszej ligi, nawet drugiej, kurwa.
Nie obrażaj pieczeni.
Szkoda aż przebić ryja.
Nie obrażaj pieczeni.
No przecież jedyne, czego im brakowało...
Ty chyba nie widzisz obecnej, obecnego meczu Surinamu z Jamajką, tam jest jeszcze lepszy poziom.
O, to jest, to jest content.
Ja
Udostępnijmy.
Eee, nie, szczerze nie wiem, czy mi się chce w ogóle cokolwiek oglądać, to be honest.
w telefonie.
Jakby już po
To jest...
Ale po prostu, ale Pogoń się starała, tak?
prostu.
Miała X G dwadzieścia, tam więcej strzałów na bramkę, ale
To ja tam, kurwa! Ale akcji jak spierdolili w ogóle podania, w ogóle zero, kurwa, pomysłu na grę, nic, kurwa.
ja tylko widzę dziewięć,
Nic.
Nie, nie, nie jest
dziewięć, dziewięć celnych strzałów i dziewięć interwencji bramkarza. <laughs>
Nie, bo tak, taka jest prawda, że gdyby nie Cojocaru, to Pogoń by dostała cztery zero w pizdy, bo taka jest prawda. Cojocaru po prostu dupę ratuje.
Nie. Dobrze.
A ja to akurat mówiłem o Ki- Kikolski, bramkarzu przeciwnej drużyny.
No rozegraj, rozegraj.
A Cojocaru, a Cojocaru ile miał tych obron?
Ja.
Już się mówię.
Mm.
Mm, dwie.
Kurwa nie, zamolę grę.
Dwie miał.
jeden zero.
Bo Radomiak ma tylko trzy celne strzały.
jeden zero, jeden zero, jeden zero, dwa, jeden zero, dwa, jeden zero.
Ale kurwa, Grosicki to nic kurwa nie gra tak naprawdę.
Zobaczmy po statystykach, w sensie ocenach. Najgorszym zawodnikiem był drużyny był Lis, zgadzasz się?
Lis... E...
Ty, a to nie jest tak, że
Prawa obrona, czy tam lewa.
Tak, wiem, wiem. Czekaj, sobie zobaczę.
tak, to jest już jest, jak wygrasz ze mną mecz, to awansowałeś.
Ja sobie zobaczę na ocenę.
Jakby co.
Sobie zobaczę na ocenę, bo tak jest prawda, czekaj.
A najlepszy podobno był Lisowski. <laughs> Ale zwierzę.
Lisowski! Nie! Ty gadasz. Kurzawa.
Ale ja patrzę na Flaskorze, nie na Salwatorze.
No, no to jest skoro.
Na SofaScorze Kurzawa najlepiej. Lisowski miał sześć przecinek dziewięć. Najgorzej wypadł tutaj... E... Czekaj, Lis i Grosicki. A jeszcze z ławki, czekaj, wait a second. No i jeszcze Gorgon i Korczakowski, ale Gorgon i Korczakowski, nie, Gorgon w ogóle się nie popisał. Korczakowski. Ja w ogóle nie rozumiałem jednej rzeczy tak naprawdę. Jakby Pogoń przegrywa jeden zero, co nie? Jest osiemdziesiąta pierwsza minuta.
Aha.
To zamiast pchać na, na ofensywę, żeby dusić na bramkę, żeby chociaż jeden punkt wyrwać, to dają kurwa prawego skrzydłowego na prawą obronę.
Tak, tak.
Czy wy to kurwa rozumiecie?
No tak, no żeby dusić.
Chuja nie dusić, kurwa. Ta, zajebali mu konto.
Tak ktoś mu konto konto zajebał.
Zajebanie mu zajebanie.
Mhm. Ogółem, ogółem powiem szczerze, dla mnie największy downgrade osobiście z ostatnich czasów zaliczył Przyborek.
Nie odpisuj mu.
Bo Grosicki to tam chuj. Ale Przyborek najgorzej gra.
Ej, nie uwierzycie, co się dzisiaj stało.
Co?
To jest to.
Był mecz Mistrzostw Europy kwalifikacji piłki ręcznej, co nie?
No.
No.
Na Polskę był kurs jeden zero pięć i zremisowali z Izraelem i to był, na to był kurs dziewiętnaście zero.
O Boże.
A na Izrael ile było?
I trzynaście było na Izrael.
No ja, bo remis w ręcznej to się
Bo w, no bo w ręcznej, no, no, no właśnie.
kurwa jest. Dobrze.
Mi aż szkoda słów jest naprawdę już. Mam dosyć.
Al Nassr wygrało. Aha.
No.
O, jutro jest cudowny meczek do oglądania. Mam nadzieję, że będzie transmitowany.
Jaki?
Polonia Słubice kontra Pniówek siedemdziesiąt cztery Pawłowice, to obok, nie?
O kur...
Ciekawe kto dostanie.
Ciekawe, kto dostanie w pierdol. A no tak, przecież Polonia dostanie.
Żeby się dziwić.
Ale ostatnio nie przegrali, ostatnio.
Tomek, dawaj jedziemy oglądać.
Ale to w Polonii grają. Słubice.
A.
Ale to w Polonii grają. A co to Polonia teraz?
Zamknij mordę. Zamknij mordę, zamknij mordę.
Polonia K, Polonia S, Polonia starą
Ale Polonia dzisiaj grała.
Ro...
kurwą jest.
Ale Polonia dzisiaj grała.
La, la.
Z L K S-em.
Ale Słubice. Ale Słubice.
Ale Słubice,
No, gadamy o tej najgorszej Polonii.
A.
Tej niemieckiej.
prawie niemieckiej.
No, rel.
Bronię niemieckiej.
No ale mają niemieckich kibiców.
No w szczególności jednego, niejakiego yy, Zabora.
Kurwa, jaki ty, o Boże, ale wylew.
Ja mam...
Ja pierdolę.
O Jezu.
Ja mam Jackiego Stewarta w zespole.
Bo oglądasz to? Ogląda... Widziałeś to?
Czemu się przewrócił tam tę piłkę?
Widziałem. No co za debil!
Jezu, jak to się stało, Boże. Boże, jak to stało.
Co za Saigon, kurwa.
To był, kurde, taki większy Saigon niż dzisiaj. A nie, no dzisiaj to Saigonu w sumie nie było.
Czekaj. O! Na Polonię jest kurs pięć zero zero. Na Pniówek Pawłowice jeden czterdzieści cztery. To już lepiej trafić remis niż na Polonię Słubice. What a syma. Ty, jakim cudem w ogóle Polonia wygrała jeden mecz? Z kim oni grali? Halo?
No, wygrali ostatnio.
Z kim?
Nie pamiętam.
Z twoją matką. Nie.
O ty kurwo. Z Stalą Brzeg.
Stal.
To musi być jakaś bardzo słaba drużyna.
No i to chyba przedostatni.
Ten za trzy zero. Ogólnie e, teraz Polonia Słubice gra z drużyną numer dziesięć w tabeli.
Ogółem.
dwadzieścia dwa punkty po piętnastu meczach. Natomiast Polonia Słubice ma tylko cztery, z czego wygrali jeden mecz i to był przedostatni mecz z przedostatnią drużyną
Cztery.
No Gekon, coś ty zrobił.
i jeden remis. Ale jak widać,
No tak, bo to ma Russella.
Jak to trafi.
Becker. Walnij tak.
A, o kurwa.
Ale to jest lepszy mecz, ten lepszy mecz.
A i tak,
Ale nie, twój bramkarz to całkiem niezłe.
a i tak Beka z Polonii Słubice, pomimo jednej wygranej, dalej mają ostatnie miejsce.
No. Rady się chyba, co nie? Filip, nie, niestety nie dowieźliśmy się punktów dla kasy. Nie udało.
Co? Nie jest tak jest.
U mnie ma, ja mam jeszcze Jackiego Stewarta w, w zespole, nie?
Ogólnie jakoś...
Masz? O kurde. Oje!
Dobra, chłopaki, ja spadam.
Nie było karnego?
No.
Dobra, siema.
Ja hej.
To ja.
Cześć.
Przepraszam.
Czekaj, a z kim Polonia Słubice miała remis?
Kurwa.
Z...
No tutaj ja mam.
Czekaj, z kim oni mieli? Z... Z, z, z... Z Lechią Zielona Góra. Mieli remis.
No tak. No.
Mm. Nie no, ten mecz idealnie skaz- wskazuje, jaka, jaka, y, jaką zbudowałem potęgę. Popatrz, w której minucie ten Nicholson strzelił.
Tak. Zgadzam.
Ale ogólnie przejebali tak z Goczałkowicami, z Miedzią Drugą Legnica, z Wartą Gorzów Wielkopolski, z G, G, K S Polkowice, z Górnik Polkowice, z drugą drużyną Górnika Zabrze, z Unią Turza Śląska przejebali. Przejebali również ze Śląskiem Wrocław dwa. Przejebali z Karkonoszami Jelenia Góra, z M K S-em Kluczbork, Podlesianką Katowice, Stilonem Gorzów, H W, Odrą Bytom Odrzański oraz Ślęza Wrocław.
O kurna. I...
Nie.
No co? Jutro kolejny wpierdol?
Nie będzie.
Nie powiesz mi tego. Właśnie też tak myślę, że może nie być. Nie powiesz mi tego.
Nie będzie. O.
Yes! Come on. Come on, mate.
Ty, Zomek?
Wow.
No.
A Pawłowice Śląskie to gdzie, gdzie są tak w ogóle dokładniej?
W Niemczech.
Pawłowice jakieś, nie wiem, pięć kilometrów ode mnie w prawo od Jastrzębia.
A, to koło ciebie w sumie.
No.
Ale oni grają w Słubicach, chociaż Giovanni chyba będzie na meczu.
O.
To przegrają.
A no Pawłowice, jo, faktycznie.
No jeżeli chodzi o naszą grupę teraz, to ja sprawdziłem, to Kostaryka y, tylko ma jeden punkt.
Jest.
O. Czy wiesz, no.
Surinam. Surio. O.
Ach.
A, bo to jest Pniówek ta, to wszystko jasne.
Ale koło, koło, koło.
Pniówek to taka kopalnia.
Patrz.
Ale będę pie-, pie-, piękny odcinek, lamenty.
Czekaj, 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 oni gotują. Jest gotowanie.
Lamenty szczecińskie, nie?
Nie, z drugiej strony. Daj, Warner. Dawaj, Han. Ach, dobra. Na Redana, rozum.
Karny, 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 karny.
Nie, nie, nie.
Utas.
No, dobra.
Biegnij.
Dawaj, dawaj. Ty czekaj. On wrzuci. Kur... No jeszcze. Czekaj, ale to jest... No.
I strzelę.
Najber. No, nie!
Ale wylew.
Dwa, dwa. Dwa, dwa.
W ogóle ja nie... Osobiście ja nie rozumiem jednej rzeczy tak naprawdę w Jastrzębiu.
Dobra. No.
Że?
Czemu nie macie w ogóle kolei?
Bo był pewien mądry człowiek, który powiedział, że nam jest jej niepotrzebna i ją zlikwidował.
Prawda?
Tak.
Był ktoś taki?
Tak.
Wy naprawdę jesteście zjebani.
To nie, to nie my, tylko ten człowiek.
Nie, to ten człowiek jest zjebany.
No ale ogółem, ogółem to jest zjebane.
W sensie, ko- w sensie kolej jest. Ko- kopalniana jest kolej.
Kurde, no.
No i tylko to w zasadzie, bo jakby innej nie ma przecież, bo tylko w zasadzie.
Bo były tory i zostały zlikwidowane.
Nie.
Normalnie były postawione tory cały czas.
Tomek, jak ci się mecz podoba?
Co?
Jak ci się mecz podoba?
Dobry. Idę po picie.
Dobry, dobry.
Czyli w zasadzie, czyli w zasadzie jeżeli chcesz pojechać do tego, na przykład gdzieś dalej, to musisz albo do Rybnika, albo do Bielska Białej jechać.
Dobra, zobaczymy. Stołem? Pod stołem. Pod co? Nie, jakie pod stołem? Dobra. Dobry mecz, panowie. Dobry mecz. A dwa graty?
I osiemdziesiąt osiem tysięcy mieszkańców.
Dwa.
Spokojnie, ty powinieneś kurwa kurs trenerski zrobić, ja pierdolę, ty byś kurwa był debeściak. Myślę, żebyś spadł kurwa z B klasy nawet.